Cykl Świat Czarownic, Andre Norton, P M Griffin, Morska Twierdza. Była późna wiosna, już nie trzeba było rozpalać ognia w kominku, przynajmniej za dnia. W nocy to co innego. Wilgoć i ziąb od morza dawały się we znaki po zachodzie słońca i do walki z nimi ułożono polana w sypialni pani zamku. Una przeniosła spojrzenie ze stosu drew na okopconą kamienną ścianę za nimi. Widok wygaszonego i ostygłego paleniska nie wpłynął na nią kojąco, z niechęcią więc odwróciła wzrok. Westchnęła w duchu. Miała dostatecznie dużo powodów do przygnębienia, lecz nie można było przepędzić smutnych myśli równie łatwo, jak odwrócić się od kominka. Musi znaleźć jakieś wyjście z trudnej sytuacji, w jakiej się znalazła, a decyzjami, które podejmie, postanowi nie tylko we własnej przyszłości, ale i o losie zależnych od siebie ludzi. Nie zamierzała się buntować przeciwko ciążącej na niej odpowiedzialności. Od dawna przyzwyczaiła się do tego brzemienia, dźwigała je przecież z różnym powodzeniem, dzień po dniu, rok po roku, aż wreszcie z trudem mogła sobie przypomnieć dawno miniony czas pokoju. Wojna rozgorzała nagle i nieoczekiwanie dla odosobnionych i izolowanych od siebie dolin z tego rejonu. Chociaż niektórzy co potężniejsi od Uny wielmoże z południa przewidzieli ją i usiłowali się przygotować do niej. Nawet taki przebiegły wojownik jak ojciec Uny, Harvard, w ostatnim roku pokoju przejmował się tylko szczęśliwym wydarzeniem. Jego ukochana małżonka po wielu latach wreszcie nosiła w łonie dziecko. Dobrze ukrył zawód, gdy urodziła dziewczynkę i cieszył, cieszył się, że przeżyła trudny poród. Ledwie minęły dwa miesiące od uznania córki nadania jej imienia, kiedy Alizon zwrócił swoje psy i dziwne bronie przeciwko krainie dolin. I taki był początek strasznych lat, lat klęski i strat. Po raz pierwszy w długiej historii High Hallacku uparcie broniące swojej niezależności wielmoże zjednoczyli się we wspólnej sprawie, gdy przekonali się w końcu, że w przeciwnym razie wróg kolejno ich pokona i podbije wszystkie doliny. Lecz nawet po zawarciu tego porozumienia losy wojny jeszcze długo się ważyły. Nadzieja zaś zwycięstwa była tylko wątłym płomykiem, który uparcie nie chciał zgasnąć i nie wynikała z logicznej oceny sytuacji. W końcu bieg wydarzeń się zmienił. Żołnierze High Hallacku przy pomocy swoich tajemniczych sprzymierzeńców, jeźdźców zwierzołaków z Wielkiego Pustkowia, powstrzymali, a później wypędzili najeźdźców, zadając im druzgoczącą klęskę i bez litości ścigając niedobitków. Po zwycięstwie armię krainy Dolin rozpuszczono do domów. Wielu żołnierzy ich już nie odnalazło albo zastali ruiny, gdyż Alizończycy spustoszyli High Hallack tak na długo, nim zostali rozbici, a nie oszczędzali ani ludzi, ani wytworów ludzkich rąk. Odbudowa życia własnego i życia posiadłości okazała się równie trudna jak wojna, która właśnie się skończyła. Wymagała zaś takiej samej odwagi i siły.
W Dolinie Morskiej Twierdzy i jej sąsiadom zostało to oszczędzone. Żaden wrogi oddział nie zapuścił się do tego odległego zakątka i go nie spustoszył. Mieszkańcy nie znali więc głodu, a brak dostaw wykwintnych towarów nie dotknął wieśniaków zbyt biednych, by mogli sobie na nie pozwolić nawet w najlepszych czasach. Co zaś do innych potrzeb, to wszystkie doliny były prawie samowystarczalne. Okoliczni mieszkańcy handlowali między sobą, rzadko zapuszczając się nawet doliny, żeby nabyć albo sprzedać towary. Wprawdzie ponieśli duże straty, ale wszyscy w High Hallacku dawali sobie jakoś radę. Una podniosła wyżej głowę. Morska twierdza radziła sobie lepiej od innych. Mając do dyspozycji garść starych lub niezdolnych do walki mężczyzn, którzy w miarę swoich możliwości pomagali kobietom i młodym chłopcom, delikatna i łagodna matka Uny sprawiła, że włość nie podupadła i pozostała wydajna. Pod jej kierunkiem wieśniacy konserwowali zamkowe mury i zabudowania, siali, zbierali plony, dbali o sprzęt i zwierzęta. Powodziło im się tak dobrze, że nie tylko zaspokajali własne potrzeby, ale mogli też przekazać niewielką nadwyżkę żywności dla armii High Hallacku i jeszcze zrobić zapasy na czarną godzinę. Una opuściła głowę, gdy dumę z osiągnięć matki wyparły inne wspomnienia. Kiedy nieliczni ocaleli żołnierze wrócili do doliny, był wśród nich i pan Harvard, ale jechał w naprędce sporządzonej lektyce, a nie na koniu. Po latach utarczek, układania bitew planów i forteli, przywódcy High Hallacku docenili zarówno jego odwagę, jak i rady, choć nie należał do ich wewnętrznego kręgu. Otrzymał cios włócznią w plecy podczas jednej z ostatnich bitew tej długiej wojny. Przez wiele miesięcy małżonka i poddani pielęgnowali go z oddaniem, obawiając się o jego życie. Miał silną wolę i serce, więc przeżył, lecz już nigdy nie odzyskał władzy w nogach i w prawym ramieniu. Harvard nie załamał się, jak stałoby się to z innymi na jego miejscu, ale poświęcił się całkowicie zarządzaniu swoją doliną. Okaleczone ciało przestało go słuchać, więc z pokorą człowieka o wielkim sercu nadal polegał na wypróbowanych już umiejętnościach swojej małżonki i w coraz większym stopniu na dorastającej, chętnej do nauki córce, która stała się ich wysłanniczką. Ojciec wciągnął Unę w sprawy, którymi zazwyczaj nie zajmowały się kobiety. Wiedział, że już nie będzie miał syna, a zarówno on sam, jak i jego pani pragnęli, żeby rządy nad doliną, choć w części pozostały w rękach ich rodu, który władał nią od zasiedlenia High Hallacku. Una z Morskiej Twierdzy okazała się pojętną uczennicą. Odziedziczone po matce zdolności łączyła z energią ojca i swoją własną miłością do doliny i jej mieszkańców. Jednak w miarę upływu lat Harvardowi robiło się coraz ciężej na sercu. Zdawał sobie bowiem sprawę z możliwości konfliktów i wyniszczających waśni, gdyby ukochana córka pozostawała niezamężna w chwili jego własnej śmierci. Strata żony po krótkiej chorobie jeszcze boleśniej uświadomiła mu własną nieśmiertelność. Postanowił zatem zabezpieczyć przyszłość córki, wydając ją za pana Ferika, swojego starego, zaufanego towarzysza broni, męża o silnym ramieniu, bystrym umyśle. Ten wojownik miał wszystkie dane, by rządzić posiadłością, którą miał otrzymać pewnego dnia wraz z ręką jej dziedziczki.
Kojarzenie małżeństw przez rodziców było normą wśród możnych rodów krainy Dolin i Una z Morskiej Twierdzy zaakceptowała decyzję ojca, uznając, że jest konieczna i doceniając jego trafny wybór. Małżeństwo zostało zawarte i Una wraz ze swoim ludem odetchnęła z ulgą, że zniknęła jeszcze jedna groźba. Ale zaledwie kilka tygodni później los zadał krainie Dolin następny bolesny cios. Tym razem nie była to ludzka chciwość, lecz okrutniejszy od niej wróg, choroba, która błyskawicznie przemknęła przez kontynent z różnym wszakże skutkiem. Dla niektórych dolin i ludzi okazała się kilkudniową, mniej lub bardziej łagodną niemocą, dla innych jednak była zabójcza. Zaraza dotknęła prawie cały ten rejon High Hallacku, a najbardziej Dolinę Morskiej Twierdzy. Jak to się zwykle dzieje w takich przypadkach, zachorowali starcy, maleńkie dzieci i co słabsi z dorosłych, lecz tym razem jednak zapadli na nią również młodzi i silni. Trawiła ich gorączka, kaszel i wielu zaniepoko- zaniemogło na zapalenie płuc, a z choroby wstali tylko nieliczni. Z jakby złośliwą dokładnością choroba wybierała głównie młodych mężczyzn, którzy dopiero zaczynali zstępować poległych w wojnie dojrzałych mężów. Ocalała tylko nieliczna garstka. Una była sama bliska śmierci. Wyzdrowiała wprawdzie, ale kiedy odzyskała przytomność i nieco sił, dowiedziała się, że utraciła zarówno ojca, jak i męża. Głęboki żal po stracie Harvarda rozdzierał jej serce, lecz opłakiwała też śmierć Ferika. Jakkolwiek znacznie od niej starszy, także mógł być raczej jej ojcem niż małżonkiem i nie rozumiejący potrzeb młodej dziewczyny tak samo jak inni mężczyźni w jego wieku, jednak obchodził się z nią łagodnie, a nawet czule. Jako przyjaciel Harvarda znał ją od urodzenia i darzył prawdziwym uczuciem. Było to znacznie więcej, niż mogło się spodziewać wiele szlachetnie urodzonych panien. Oczy Uny zabłysły zielonym płomieniem. Umarł dobry człowiek. To samo w sobie było dostatecznie złe. Ale jeszcze większym nieszczęściem był fakt, że jego śmierć naraziła na niebezpieczeństwo tych, których starał się ochronić. Una z Morskiej Twierdzy nie buntowała się przeciw wyrokom losu, który zmusił ją, żeby oficjalnie przejęła rządy nad doliną. Umiała rządzić i w istocie cieszyła się, iż może spożytkować wrodzone zdolności, gdyż nie jeden raz udowodniła, że je posiada. Przez kilka lat wszystko szło dobrze. Władała doliną i pracowała wraz ze swoim ludem. Ich wspólne wysiłki przynosiły owoce. Nadmorski zamek kwitł, a nadzieja i radość życia znowu zagościły w sercach wszystkich mieszkańców. Obecnie jednak jej wdowieństwo wystawiało na niebezpieczeństwo wszystko, co kochała i wszystkich, którzy jej słuchali i uznali jej władzę. Będzie musiała okazać stanowczość, w pełni świadoma, że może nie zdołać zapobiec złu. To, co uważała za lekarstwo, może łatwo stać się trucizną gorszą od choroby, którą miała wyleczyć. Nic się na to nie poradzi. Una wyprostowała się i wyszła z sypialni do przyległej, większej komnaty, w której miała zwyczaj zajmować się sprawami swojej doliny i spotykać ze swoimi pomocnikami. Przy dużym biurku siedział mały chłopiec. Chmurnym wzrokiem wpatrywał się w grubą księgę, nad którą go posadziła, by nie przeszkadzał jej w podejmowaniu decyzji. Uśmiechnęła się lekko. Tak jak przedtem jej rodzice, uważała, że dolina była tym silniejsza, im więcej jej mieszkańców umiało czytać i pisać. A ten chłopiec, mimo że wolał inne rozrywki, uczył się szybko i chętnie.
Tomer, przyprowadź do mnie Rufona. Tak jest, pani. On chętnie posłucha, bo tak jak wszyscy ma powyżej uszu tych ludzi z Kruczego Pola. Skinęła głową. Łatwo jej przychodziło podzielać sympatię pazia do Rufona i niechęć tegoż Rufona do aroganckich sąsiadów. No i ten ukryty strach, który jak całun okrywał całą morską twierdzę. W żaden sposób nie okazała swoich uczuć. Biegnij więc po niego, powiedziała łagodnym głosem i przygotowała się wewnętrznie do spotkania. Nie czekała długo. Rufon niecierpliwie oczekiwał na to wezwanie i nie omieszkał stanąć przed swą panią. Był to dość niski, krępy mężczyzna o nieregularnych, acz przyjemnych rysach twarzy, którą szpeciła stara blizna na podbródku. Nie miał prawego ramienia. Wyprostował się przed Uną i jak przystało, czekał, aż się do niego odezwie. Powitała go, po czym od razu przystąpiła do sprawy, która ich wszystkich zniepokoiła. Czy nasi goście jeszcze są w łóżkach? Tak, ale już niedługo będą domagać się odpowiedzi pani, dodał łagodnie, choć szorstko. Bał się bardzo, że córka Harvarda nie ma tak naprawdę wyboru i będzie musiała skapitulować, a to okaże się fatalne dla wszystkich. Una wyczuła jego myśli, tracąc na chwilę opanowanie, powiedziała gniewnie. Nie oddam Doliny Morskiej Twierdzy Oginowi z Kruczego Pola. Na jantarową panią nawet nie wyobrażaj sobie, że mogłabym podważyć wasze zaufanie do mnie, dając temu tyranowi władzę. W takim razie będziesz musiała wybrać sobie innego małżonka pani i to szybko, gdyż inaczej Ogin zagarnie wszystkie, wszystko wbrew twojej woli. Kogo mam wybrać? Spytała zmęczonym głosem. Dolina Kruczego Pola jest najsilniejsza w okolicy. Ojciec Ogina zachował swoją drużynę w nietkniętym stanie w najprostszy ze sposobów. Został w domu, kiedy jego sąsiedzi wyruszyli na wojnę. Zaraza zabrała mu mniej ludzi niż nam i nieszczęścia ledwie ich musnęły. Ma pełny garnizon, podczas gdy w innych dolinach pozostało zaledwie tylu wojen, wojowników, że z trudnością utrzymują się same i próbują nie dopuścić, by rozbójnicy zagnieździli się w tych stronach. Czy w tej sytuacji któryś z naszych sąsiadów zaryzykowałby, nie, nawet mógłby zaryzykować wystąpienie przeciw Oginowi, biorąc mnie za żonę lub żeniąc się ze, swego, ze mną swego syna? Czy tak trudno się domyślić, że pan Kruczego Pola ucieszy się z każdego pretekstu, żeby przyłączyć do swojej majętności każdą bogatszą od naszej dolinę? Przeniosła na chwilę spojrzenie na ścianę, jakby chciała zobaczyć świat rozciągający się za nim. Dolina Morskiej Twierdzy jest duża, ale nikt się nie wzbogaci na tym, co wytwarza. Tylko głupiec ryzykowałby utratę swojej w zamian za naszą, przynajmniej do czasu, aż wszystko powróci do normy. Ale przecież jest jeszcze sama pani Morskiej Twierdzy, pomyślał Rufon. Nigdy nie widział piękniejszej od niej kobiety, panny czy mężatki. Przewyższała urodą nawet swoją matkę, a to było niemałe osiągnięcie. Una była wysoka jak na kobietę ze swojej rasy. Smukła, tak delikatnej budowie ciała, że wydawała się krucha jak szkło. Miała dziecinne małe ręce. Gdyby oparła rękę w poprzek dłoni Rufona, nie zmierzyłaby jej szerokości. Jej delikatne, rzeźbione rysy twarzy, odpowiednio do reszty postaci, były niezwykle subtelne i nie odpowiadały nieco bardziej krzepkiemu ideałowi wielbionemu przez jej ziomków.
Ciemnokasztanowe włosy Uny, nawet zaplecione w gruby warkocz, sięgały bioder. Lecz najpiękniejsze były jej oczy. Duże, szeroko rozstawione, ocienione długimi, ciemnymi rzęsami, zielone jak nefryt, kontrastowały z jasną cerą ożywioną lekkim rumieńcem. Spojrzenie Rufona zamigotało. Pani Una oczywiście miała rację. Wielmoże z High Hallacku żenili się dla ziemi władzy, którą zapewniało posiadanie gruntów, albo dla dużego posagu. Uroda żony osładzała transakcję, ale po zawarciu umowy małżeńskiej nie liczyła się bardziej niż wartość tego, co kobieta wniosła do związku. A wielka szkoda, bo w całej krainie dolin znalazłbyś niewiele kobiet piękniejszych od Uny z morskiej twierdzy, czy lepiej od niej zarządzającej włością. Nie bardzo chciał to przyznać, gdyż jego zdaniem w jakimś stopniu kolidowało to z nakazem przyzwoitości. W High Hallacku pozostało wielu panów, którzy nie mają ani ziemi, ani zamków, zauważył. Jeszcze więcej jest doświadczonych żołnierzy i dowódców, którzy nie wzgardziliby taką posiadłością jak nasza. Potrząsnęła przecząco głową. Obcego? Mogłabym tylko sprowadzić nam na kartę nowego Ogina. Poza tym potrzebuję drużyny, nie zaś pojedynczego człowieka. Tylko to zabezpieczy dolinę. Co więc zamierzasz, pani? Prędzej czy później będziesz musiała dać im jakąś odpowiedź. Nie, stary przyjacielu, odrzekła Una z uśmiechem. To będzie twoje zadanie. Ogin wysłał posłów, żeby zalecali się w jego imieniu. Dlatego odpowie im wysłannik morskiej twierdzy, a nie jego pani. Spojrzała mu w oczy. Spoważniała, ale na jej twarzy nie odbijało się wahanie. I Rufon zrozumiał, że ma jakiś plan, który zamierza wprowadzić w życie. Zawsze cechował ją spokój. Teraz zaś, kiedy podjęła decyzję, zdawała się ją otaczać, osłaniać niby płaszczem aura spokoju. Nawet jej głos brzmiał miękko, choć słowa były stanowcze. Poinformujesz wysłanników Ogina, iż jestem bardzo niezadowolona z ich przybycia. W ostatnie gody wyjaśniłam przecież ich panu, że obowiązki wobec mojej doliny mojego zmarłego małżonka jeszcze długo będą skupiać całą moją uwagę. Poza tym ten, kto stara się o rękę pani morskiej twierdzy, powinien zjawić się u niej osobiście. Rufon drgnął, słysząc to ostatnie stwierdzenie, lecz niemal w tej samej chwili uśmiechnął się szeroko. Taki mężczyzna jak Ogin oczekiwał od kobiety właśnie żądliwości, złego humoru. Szorstkie odrzucenie jego propozycji zadowoli go. Wyjaśni mu choć w części, dlaczego Una ociąga się z przyjęciem jego ponownych zalotów i sprawi, że Ogin nie zaniepokoi się o ostateczny rezultat. W każdym razie zyskalibyśmy przez to więcej czasu, pani. Dostatecznie dużo, by się zabezpieczyć, jeżeli los będzie sprzyjał moim planom. Teraz muszę się pośpieszyć. Wydałam już rozkaz, aby przygotowano kormorana do podróży i chciałabym odpłynąć, zanim nasi nieproszeni goście się obudzą. Odpłyniesz? Dokąd? Wojownik spochmurniał. Oficjalnie do Doliny, żeby złożyć uszanowanie mojej szwagierce, chociaż wolałbym, aby nasi ludzie jak najdłużej zachowali ten fakt w tajemnicy. Jeżeli zbyt długo nie będę wracać, powiesz im, że postanowiłam zostać przez jakiś czas w opactwie. Na pewno się z tym pogodzą, zwłaszcza kiedy dodasz, że chcę się rozeznać w sprawie sprzedaży kilku naszych koni.
Rufon skinął głową. Nikt, kto ją znał, nie mógłby sobie wyobrazić, że ucieknie chyłkiem, by ukryć się w opactwie przed groźbą, której prędzej czy później będzie musiała stawić czoło. Przed najazdem psów z Alizonu konie z Doliny Morskiej Twierdzy były wysoko cenione w tych okolicach High Hallacku. W minionych latach z konieczności nie powiększano stada, którego rdzeń pozostał nietknięty, podczas gdy resztę wysłano na wojnę wraz z żołnierzami z doliny. Wszystkim wyda się więc zrozumiałe, że pani Una spróbuje teraz odnowić hodowlę i przewidująco szuka zbytu dla przychówku. Zrozumiałe czy nie, na pewno nie to było powodem jej oddalenia się teraz z zamku. A gdzie będziesz naprawdę? Zapytał Rufon. Ja rzeczywiście zobaczę się z księżną Adicją. Kochamy się i grzeczność nakazuje mi ją odwiedzić. Później, wzruszyła ramionami, jakby godząc się z losem, wyruszę do Doliny i dalej, albo powędruję na południe. Nie wrócę, dopóki z pomocą rogatego pana nie znajdę tego, czego szukam. Unie nie wydało się dziwne czy niestosowne, że wymieniła imię, którego najczęściej wzywali żołnierze i myśliwi. Sama też potrzebowała pomocy. A czego lub kogo szukasz? Zapytał z ciekawością i troską w głosie. Najemników, dużego oddziału, odważnych ludzi, którzy broniliby naszej sprawy do czasu, aż w jakiś sposób odtworzymy naszą własną drużynę. Pani, nie wszystko co... Czy zdajesz sobie sprawę, jakie ryzyko podejmujesz? I jakim zapłacisz, nawet jeśli znajdziesz żołnierzy gotowych zaciągnąć się pod twoje sztandary? Tak, to niebezpieczne, ale wiem, czego szukam, odpowiedziała z westchnieniem. Oddziału czystych tarcz, najemników, z których zachowania poznam, iż nie utracili dumy, przestrzegają dyscypliny i gotowi są dotrzymać przysięgi. Co do zapłaty, może nie będzie to takie trudne jak przed kilku laty. Wprawdzie życie nadal tu jest ciężkie, a czasy niepewne, lecz w High Hallacku już nie gorzeje wojna na pełną skalę. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, jak drogie są kwatery i podróż przez morze, obowiązek eskortowania czy pilnowania twierdzy nie powinien się wydać za trudny zwolnionym ze służby najemnikom, których dowódcy dopiero się zastanawiają, co robić dalej. Musimy się przygotować na przyjęcie czystych tarcz bez względu na to, czy zdołam pozyskać dla siebie jakiś, czy też nie. Przyszykujcie dla nich dolne izby w wieży z wyłączeniem wielkiej sali, mieszkań służby i pomieszczeń, w których się pracuje. W ten sposób nasi ludzie nie będą musieli znosić towarzystwa zakwaterowanych wśród siebie obcych. Mamy przecież wiele rodzin pozbawionych mężczyzn i miejsca starczy dla wszystkich. Westchnęła w duchu. Tak, na jantarową panią. Mieli dużo miejsca. Morska twierdza zawsze miała za dużo ludzi, a wojna i zaraza jeszcze bardziej przetrzebiły mieszkańców. Jak sobie życzysz, pani, odparł, ukrywając z trudem zaskoczenie. Una uśmiechnęła się nieznacznie. Wyświadczy przysługę nie tylko swoim ludziom. Powinna była dokładnie wyjaśnić, jakich to wojowników zamierza przyjąć na służbę, ale nie zrobiła tego w obawie, że Rufon pomyśli, że straciła rozum. Sama uznała, że ta część jej planu jest czystym szaleństwem, a mimo to zdecydowała się spróbować. Jeżeli jej się powiedzie, potroi szansę zapewnienia bezpieczeństwa swojej dolinie.
Na zdrowy rozum plan wydawał się niemożliwy do zrealizowania. Istniała wszakże niewielka szansa, że zdoła wprowadzić go w życie. Druga Una, tak bliska jej sercu jak rodzona siostra i jej jedyna powierniczka w tej materii, zgodziła się z nią, że tylko sprowadzenie najemników do morskiej twierdzy umożliwi jej zachowanie niezależności. Chociaż obu nie spodobał się zamiar sprowadzenia obcych do starożytnej doliny. Podniosła głowę, nadszedł czas. Zaopiekuj się wszystkim, stary przyjacielu. Wrócę tak szybko, jak będzie to możliwe i mam nadzieję, w towarzystwie mieczy tak ostrych, że zniechęcą Ogina.